Cześć, to Krzysiek z Rowerów Stylowych. Pokażę Wam dzisiaj, jak wymienić klocki w hamulcach hydraulicznych szczękowych firmy Magura. Istnieją dwa sposoby na wymianę tych klocków. My dzisiaj pokażemy Wam szybszy i łatwiejszy dla nas sposób. Istnieje też trudniejszy, o którym tylko wspomnę. Polega on na ściągnięciu całych szczęk i wymiany wtedy klocków. My to zrobimy bez koła przedniego, będzie to dużo szybciej. Na sposób zaczynamy od ściągnięcia przedniego koła. W naszym przypadku musimy odpiąć wtyczkę od dynama. O. Następną czynnością będzie spuszczenie powietrza całkowite. Spuszczamy powietrze po to, żeby koło z oponą nam przeszło między klockami bez ingerowania w ich ustawienie. Odkręcamy oś koła. Ściągamy koło. I teraz najłatwiejsza czynność. Aby wymienić klocki, łapiemy je, jednym gwałtownym ruchem wyciągamy. Jeden, drugi. Analogicznie przechodzimy do montażu nowych klocków. Klocki nie są kierunkowe, więc nie ma różnicy, czy je zamontujemy w tą stronę, czy w tą stronę. Pozostaje nam już tylko montaż koła, pamiętając o tym, aby prawidłowo ustawić wtyczkę dynama. Pozostaje nam już tylko napompować przednie koło i cieszyć się z dalszej jazdy. Jeżeli macie jakiś problem z wymianą klocków hamulcowych, zapraszam do nas do serwisu.